Proszę Państwa, dzisiaj 1 września 2024 roku. Dzień dla dużej części społeczeństwa, tego młodszego zwłaszcza, bardzo znaczący. A kartą dnia, ponieważ wibracja dnia jest 1, więc to też nawet świadczy o tym, że część z Państwa będzie miała tak zwany nowy początek. Karta dnia dla Państwa dzisiaj to 4 buławy. To jest taka karta, która wskazuje wtedy nam życie, kiedy chcemy podjąć właściwą decyzję, kiedy chcemy odnaleźć swoje miejsce na ziemi. Zwłaszcza pierwszoklasiści dzisiaj będą go odnajdywać. Natomiast dla osób dorosłych, proszę Państwa, to karta przede wszystkim podtrzymywania i mocowania już istniejących związków. Karta, która również odnosi się do budynków, czyli do kupowania jakichś przestrzeni dla siebie życiowych, jak i również do inwestycji związanych z ziemią. Ogólnie rzecz biorąc, dziś, proszę Państwa, warto kupować, bo to, co Państwo dzisiaj kupią, będzie dla Państwa na długo dużą przyjemnością. No i cóż, polecamy się jak zwykle. Joanna Stawińska.